W dniu koronacji Aragorna na króla Gondoru Minas Tirith prezentowało się wyjątkowo pięknie. Nic w tym dziwnego, zważywszy, iż od kilku dni każdy mieszkaniec, pełen radości i dumy, sprzątał i dekorował całe miasto, by wyglądało ono jak najpiękniej tego wyjątkowego dnia. Na koronację króla przybyły istoty z różnych części Śródziemia, zarówno krasnoludy, jak i ludzie, jak i elfy z różnych krain. Także i ja od kilku dni pomagałam w przygotowaniach. Wszak odkąd poznałam Aragorna, stał się on dla mnie prawdziwym przyjacielem, którego nie mogłam opuścić w tak wyjątkowym dniu. Wiedziałam bowiem, że będzie on wyjątkowo mądrym, uczciwym i dobrze panującym królem. Tego dnia, po koronacji także, mieliśmy po raz ostatni spotkać się całą drużyną i radując się z powodu nastania nowego króla ludzi, spędzić wspólnie czas. Jednak zanim to się wydarzyło, nadszedł czas na koronację. Wyszłam więc na główny plac, gdzie zebrali się wszyscy i oczekiwałam na przybycie przyszłego króla. Plac, jak już wcześniej wspominałam, był pełen przeróżnych istot z różnych krain, gdzie każda z nich była ubrana w strojne szaty. Prezentowała się pięknie. Przez chwilę nie wiedziałam, gdzie mam stanąć. Każdy wszak stał koło swoich pobratyńców, a ja nie byłam pewna, gdzie jest moje miejsce. Stanęłam więc lekko z boku, przyglądając się całej uroczystości oraz zgromadzonym gościom. I na moment przed tym, jak na dziedzińcu pojawił się Aragorn, zauważyłam kogoś, kogo już dawno nie widziały moje oczy. Ujrzałam bowiem mojego męża, Thranduila, a moje serce zamarło. Czułam wtedy niezwykle dziwne uczucia, przeszywające mnie i całą moją duszę. Przez pewną chwilę nie wiedziałam nawet, co mam zrobić. Z jednej strony pragnęłam podbiec do niego, przytulić go i powiedzieć, że w jakiś sposób za nim nawet tęskniłam. Z drugiej jednak strony chciałam podejść i wykrzyczeć mu, dlaczego do mnie nie odpisywał i czy tak mało dla niego znaczę. Jednak tego nie zrobiłam. Jedynie patrzyłam na niego przez dłuższą chwilę, zastanawiając się, co w tym momencie myśli i czy choć przez chwilę, przez te ponad trzydzieści lat, choć na moment pomyślał o mnie. Zamyślenie jednak wyrwało mnie odgłosy trąb. Król bowiem właśnie został koronowany przez Gandalfa, który nałożył mu na głowę piękną koronę. Król Aragorn obrócił się w naszą stronę i obdarzył nas serdecznym uśmiechem, po czym wszyscy zaczęli wiwatować. Po chwili król odezwał się i wygłosił przemówienie o czasach, które właśnie miały nadejść i o tym, iż złe czasy nareszcie odeszły od naszej krainy. Po tych słowach Aragorn skierował się w naszym kierunku, w kierunku swojej drużyny. Gdy podszedł wreszcie do mnie, uśmiechnęłam się do niego i delikatnie zrobiłam krok w bok, robiąc miejsce dla tej, która i tak zbyt długo na niego już czekała. Była to bowiem Arwena, córka Elronda, która darzyła Aragorna prawdziwą miłością, a on ją być może nawet jeszcze większą. Czas przyszedł więc bowiem na to, by nareszcie mogli być razem. Słowa Elronda wszak dopełniły się, a dziedzic Isildura wreszcie zasiadł na tronie Gondoru. Zakochana para podeszła do siebie i połączyła się w pocałunku prawdziwej miłości. Nie potrzeba było słów, by opisać to, co w tamtym momencie czuli. I choć wiedziałam, że prawdopodobnie sama nigdy nie zaznam tego uczucia, a przynajmniej nigdy tak intensywnego, byłam szczęśliwa z powodu szczęścia, jakim mogą się nawzajem darzyć moi przyjaciele. Jedyne, czego nie zauważyłam w tym pięknym momencie, było to, że ktoś właśnie w tym momencie na mnie spojrzał. Tym kimś był sam król Mrocznej Puszczy, mój mąż, Thranduil. Gdy nasze spojrzenia się spotkały, gdzieś w głębi mojego serca poczułam iskrę. Wiedziałam, że nadszedł czas, byśmy wreszcie ze sobą porozmawiali. Uśmiechnęłam się więc delikatnie do mojego króla i delikatnie pochylając głowę, ruszyłam w jego kierunku. Witaj, mój panie, powiedziałam, podchodząc do niego i podnosząc wzrok, by móc ponownie spojrzeć w jego oczy. Witaj, pani. Jego wzrok wciąż pozostał chłodny. Jednak coś się w nim zmieniło. Było w nim coś innego. Jakby zrozumienie i próba akceptacji. Coś, co tak długo pragnęłam ujrzeć w jego oczach. Jednak jego wzrok wciąż sprawiał, że nie byłam w stanie patrzeć prosto w jego oczy. Pochyliłam więc ponownie głowę. Lecz, lecz nim to zrobiłam, król delikatnie złapał mój podbródek i sprawił, że nie mogłam opuścić od niego wzroku. Mój panie? Zapytałam lekko zdziwiona. Myślę, że muszę zrobić coś, co powinienem był zrobić już dawno. Powiedział, po czym delikatnie zmarszczył brwi, jakby starając ukryć to, że nie był przyzwyczajony do takich rozmów. Chciałbym cię przeprosić. Co, mój król?
To zasłyszałaś. Ale za co? Nie rozumiem, odpowiedziałam, lekko zdziwiona tym, iż król tak nagle był gotowy na rozmowę. Myślę, że dobrze wiesz, moja pani. Ale powiem to. Pragnę przeprosić za wszystko. Za te wszystkie lata i za to, jak wygląda nasze życie. Myślę, że zarówno ty, jak i ja godzimy się z tym, że czas to zmienić. Dziękuję ci, pani, za twe listy i choć nigdy nie odpisałam, dały mi one wiele do myślenia. Zwłaszcza na temat błędów, które oboje popełniliśmy. Pragnę więc, byś wróciła pani do mojego królestwa i byśmy chociaż jeszcze raz spróbowali naprawić to, co między nami jest już zniszczone. Niczym więcej nie mogłabym marzyć, mój panie, odpowiedziałam, kłaniając się delikatnie. Sądziłam jednak, że moja śmiałość w napisanych przeze mnie listach sprawi jedynie bardziej to, iż jeszcze bardziej nie będziesz chciał się do mnie odzywać. Jednak jestem gotowa wrócić i spróbować choć jeden, choć jeszcze jeden, jedyny raz. Dla dobra naszego i naszych ludzi. Odpowiedziałam, po czym oboje delikatnie się do siebie uśmiechnęliśmy. Był to pierwszy szczery uśmiech, którym obdarzyliśmy siebie nawzajem. I pierwszy raz, odkąd poznałam króla Thranduila, zobaczyłam w jego oczach nie tylko chłód i smutek, lecz także miłą iskrę nadziei, która wkrótce miała przemienić się w ogień. Przed odjazdem pożegnałam się z drużyną Pierścienia. Każdy bowiem z nas udawał się teraz w zupełnie nową podróż. Podróż do domu. I choć wiedzieliśmy, że na zawsze przyjaciółmi, a wręcz bez mała rodziną, to czas drużyny Pierścienia zakończył się na dobre. Podczas powrotu do domu jechałam konno tuż obok króla, spokojnie, nie spiesząc się, ciesząc się otaczającą nas przyrodą oraz nadzieją na przyszłość naszego związku. W pewnym momencie postanowiłam, iż nawet królowi przyda się lekka rywalizacja. Przyspieszyłam więc krok mojego konia, doprowadzając go do galopu i robiąc kilka dużych kółek wokół króla. Wasza wysokość? A co powie? Co powiesz, mój królu, na mały wyścig? Do naszej puszczy wszak jeszcze kawałek drogi, a pogoda jest wręcz doskonała na małe zawody. Powiedziałam do króla, po czym szczerze się do niego uśmiechnęłam. Ten lekko zdziwiony zrobił zastanowioną minę, po czym również lekko się uśmiechnął. Oczywiście, moja pani, jeżeli chcesz przegrać, z przyjemnością ci to umożliwię.
I ruszył galopem, poganiając swojego konia i doprowadzając wręcz do cwału. I tak jechaliśmy, prosto przed siebie, śmiejąc się i pozwalając porwać się w nieznane, czując się wolnymi i szczęśliwymi od długiego czasu. A przynajmniej ja tak się czułam. Jednak miałam wrażenie, że to samo czuje też król. Jechaliśmy tak, galopując wciąż przed siebie, pozwalając, by wiatr zwiewał nasze włosy, a otaczający nas świat zostawał daleko za nami. Po chwili jednak poczułam, że zaczynam spadać. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Być może za bardzo skupiłam się na wolności i szczęściu, które mnie otoczyło, i nie zauważyłam, iż moja klacz potknęła się o wielki kamień, zrzucając mnie z siodła prosto do potoku, który płynął tuż obok. Nim zorientowałam się, co się właśnie stało, poczułam na swoim ramieniu dłoń. Była to dłoń króla. Nic ci się nie stało, moja pani? Zapytał, a ja zauważyłam po jego twarzy, iż był on lekko zmartwiony. Nie, mój królu, nic mi się nie stało. To tylko upadek. Każdemu może się zdarzyć. Ważne jest to, by po upadku zawsze się podnieść. Powiedziałam, po czym szybko wstałam, niechcący ochlapując króla wodą ze strumyka. Po czym zaczęłam się śmiać. Thranduil, lekko oszołomiony, fuknął na mnie lekko, zauważając, iż całe jego ubranie stało się mokre. O mój królu, to tylko woda. Nic nam się nie stanie. Nie jesteśmy wszak zrobieni z cukru, więc woda nie, nas nie roztopi. Wracajmy do królestwa. Dość już głupot na dziś, powiedział król. A jego głos w mgnieniu oka ze spokojnego, lekko wręcz radosnego powrócił znowu do głosu pełnego dumy i władzy, a jego spojrzenie znów stało się chłodne. Dobra, mój panie, wracajmy. Jednak chyba tak się zdarzyło, iż moja klacz oddaliła się już zbyt daleko i nie mam niestety konia. Pojedziesz więc ze mną, ma pani, lub którymś z moich przybocznych, jeżeli takie jest twoje życzenie. Nie byłam pewna, co odpowiedzieć. Wszak moja relacja z królem dopiero zaczynała się tworzyć. Jednak stwierdziłam, że stawianie kolejnego muru nie jest dobrym pomysłem. Jeżeli pozwolisz, mój królu, pojadę z tobą. W odpowiedzi jedynie kiwnął głową i ruszył przed siebie w kierunku konia. Ja poszłam za nim I ruszyliśmy w dalszą drogę, jadąc na jednym koniu, jednak praktycznie się nie dotykając. Bałam się bowiem, jak mój król zareaguje na mój dotyk i na chęć tak szybkiego przełamania granicy dzielącej nas od siebie. Gdy powróciliśmy do mrocznej puszczy, mój mąż wciąż był zamknięty w sobie, skryty i poważny. Jednak ja widziałam, że on próbował, choć nie było to dla niego proste. Wielokrotnie próbował się zmienić i sprawić, byśmy oboje wreszcie przełamali tę barierę dzielącą nas od tak długiego czasu. Pewnego wieczoru, przechadzając się po królewskim ogrodzie, dojrzałam go, siedzącego pod drzewem. Wiedziałam, że mój król kochał naturę, jednak delikatność, z jaką obchodził się z kwiatem, który trzymał w dłoni, była niesamowita, a jego spojrzenie było ciepłe i łagodne. Czyli takie, jakie bardzo ciężko u niego było zobaczyć. Postanowiłam jednak skorzystać z okazji i delikatnie, powoli do niego podeszłam. Mam piękny wieczór, mój królu, prawda? Lilie północy przepięknie dzisiaj rozkwitły, powiedziałam, po czym wskazałam na kwiat. Król spojrzał na niego, a później na mnie, po czym lekko się uśmiechnął. Tak, zaprawdę dzisiaj jest piękny wieczór. To sprowadza, Melailo. Zasadniczo nie planowałam na ciebie wpaść, mój królu. Pragnęłam jedynie przejść się po ogrodzie. Jednak zauważyłam cię tutaj, siedzącego i obserwującego kwiaty. Przyznaję, że zaskoczył mnie ten widok. Jednak był on na tyle piękny i niesamowity, że nie mogłam nie podejść. Wybacz moją śmiałość, ale pragnę z tobą porozmawiać. Myślę, że najwyższy czas, byśmy poruszyli pewne tematy i złamali wreszcie tą ścianę, która nas dzieli. Myślę, że czekaliśmy z tym wystarczająco długo. I proszę, daj mi szansę, bym mogła choć trochę bardziej zbliżyć się do twojego serca. Po tych słowach król lekko zmarszczył brwi. Jednak wziął głęboki oddech i spojrzał na mnie ponownie. Dobrze. Porozmawiajmy na ten temat. Na każdy, jaki zechcesz. Jeżeli tak bardzo pragniesz złamać tę ścianę, zróbmy to. Choć boję się, że to tylko bardzo bardziej wszystko skomplikuje. A ja się nie boję, mój panie, powiedziałam. Jestem na to gotowa już od bardzo dawna. Czekałam jedynie na odpowiedni moment. Jednak taki nigdy nie mógł nadejść. Zatem chyba dzisiaj trzeba wreszcie zakończyć to oczekiwanie i porozmawiać.
Usiadłam więc na ławce tuż obok niego i zaczęliśmy naszą rozmowę. Rozmawialiśmy o wszystkim.
O moich rodzicach, o jego ojcu, o jego żonie i synu, o tym, kim był dla mnie Legolas, o każdym uczuciu, jakim żywiłam niego od dnia, kiedy się poznaliśmy.
jak i on odczuwał do mnie uczucia. Rozmawialiśmy o tym, co nas dręczy, co sprawia, że nie możemy spać po nocach, ogólnie o wszystkim. I tak minęła cała noc. A po tej nocy wreszcie poczuliśmy się wolni. Wolni od ciężaru tego, co do tej pory męczyło nasze umysły i serca. I nareszcie byliśmy gotowi zacząć naszą historię od początku. Od tamtej pory co wieczór spotykaliśmy się w tym ogrodzie i rozmawialiśmy. Dnia początkowo mieliśmy wciąż dość mało kontaktu. Im częściej rozmawialiśmy w ogrodzie i im bardziej się poznawaliśmy, tym krótszy stawał się dystans między nami, a dzielące nas sekrety i żale powoli odchodziły w cień, dając miejsce wzajemnej sympatii, akceptacji, wsparciu, a być może nawet po części również delikatnej miłości. I tak minęło kilka lat. Świat, który nas otaczał, przestał być jedynie złym i niebezpiecznym miejscem, a stał się miejscem, o którym zawsze marzyłam. Miejscem, w którym byłam po prostu szczęśliwa. Przez te kilka lat nie myślałam nawet już o umowie, którą miałam z Thranduilem. I jak sądzę, on również o niej nie myślał. Przestał się dla nas liczyć czas. Pragnęliśmy jedynie poznać siebie. Pragnęliśmy, by było dokładnie tak jak teraz, ponieważ po raz pierwszy zarówno my, jak i nasz lud żyliśmy w pełnej harmonii. Pewnego dnia do naszego królestwa przybył Celeborn, mąż Galadrieli, z pewną propozycją. Nasze królestwo bowiem nie mogło zwać się dłużej już Mroczną Puszczą, ponieważ nie było w niej mroku. Celeborn więc zaproponował nam zmianę nazwy naszego królestwa na Las Zielonych Liści oraz nieco zmianę oraz powiększenie naszego terytorium. Mój mąż nie był do końca pewny tej decyzji. Nie lubił on za bardzo zmian i nie chciał, by ktokolwiek mieszał się w sprawy jego królestwa. Jednak udało mi się go przekonać i po krótkiej rozmowie z Celebornem podjęliśmy decyzję o zmianie nazwy oraz zakresu terytorium naszego królestwa. Gdy decyzja została podjęta, Thranduil wyprosił mnie na chwilę z sali, w której przebywaliśmy wraz z Celebornem, i został z nim sam na sam w sali, rozmawiając chwilę o czymś. Gdy wyszli wreszcie z sali, Celeborn uśmiechnął się do mnie, a Thranduil spojrzał mi głęboko w oczy, jakby upewniając się, czy jego decyzja na pewno jest dobra. Jednak nie wiedziałam, co się tam dokładnie wydarzyło i o czym rozmawiali. Jednak zaczynałam już ufać mojemu królowi i że nie zrobi już niczego, by mnie skrzywdzić. Tego wieczoru król elfów zaprosił mnie na specjalnie przygotowaną kolację w ogrodzie. Zaskoczyło mnie to. Postanowiłam więc ubrać się elegancko, zakładając piękną, srebrną suknię z motywem liści, kwiatów i gwiazd oraz upięłam włosy.
zakładając na głowę delikatny wianek z kwiatów, po czym udałam się do ogrodu. Wyglądasz idealnie. Na pierwszy rzut oka król był zdziwiony moim wyglądem. Jednak uśmiechnął się i powiedział: wyglądasz idealnie. Ja natomiast dygnęłam lekko i również się uśmiechnęłam. Dziękuję, mój panie. Cóż za specjalna okazja. Ponad pięć lat temu nasza relacja zaczęła się na nowo. Przełamaliśmy barierę dzielącą nas i zaczęliśmy poznawać siebie. A tobie wreszcie po tylu latach udało się przełamać smutek, który miałem w sercu i wprowadzić do mojego ży- życia nieco radości. Nie spodziewałam się, że kiedykolwiek coś pozytywnego poczuję, zwłaszcza po śmierci mojej żony i syna. Jednak tobie udało się przywrócić mi pewnego rodzaju radość. Jesteś także od wielu, wielu lat moją żoną, lecz ja nigdy nie okazywałam ci należnego ci szacunku i nigdy nie nazywałam cię moją królową. Pragnę więc, by to się wreszcie zmieniło, powiedział, po czym wstał i nałożył mi na szyję naszyjnik z białymi kryształami. Ale, ale to ulubiony kryształ twojej żony. Rzecz, która ma dla ciebie ogromne znaczenie. Dlaczego mi je dajesz? Wiesz, jak mocno kochałam moją żonę. I to prawda, tak. Bardzo jej, bardzo kochała białe kamienie. I dlatego ja również je kocham. I choć może między nami nie ma jeszcze zbyt wielu emocji, pragnę pokazać ci, jak bardzo mi na tobie zależy i że jestem gotowy dalej próbować cię poznać i pozwolić, byś ty dalej poznawała i zmieniała mnie. Tak więc, moja pani, pragnę, byś ponownie za mnie wyszła. Jednak tym razem chcę, by wszyscy o tym wiedzieli. Wiedzieli, że jesteś ich królową, że jesteś moją królową i wiem, że będziesz wspaniałą królową. Tak samo jak byłaś dla swojego ludu, tak samo będziesz i dla mojego. A nasze ludy na zawsze będą już żyły w harmonii. Powiedział Thranduil. Nie mogłam uwierzyć w to, że to słyszę. Nie było to zupełnie podobne do niego. Jednak bałam, że próbował on się zmienić i pokazać mi się z nieco innej strony. Oczywiście nie zawsze taki był. Jednak tego wieczoru było wyjątkowo. I ja czułam się wyjątkowo.